Jest dość zgodnie dynamizmem. Oczywiście tożsamość społecznej samoregulacji i alfy oraz dynamizmu i bety wymaga empirycznego potwierdzenia. Niemniej czynniki te ujawniają bardzo podobne związki z Wielką Piątką, a analiza treściowa czyni tą tożsamość bardzo prawdopodobną. W każdym razie na dzień dzisiejszy możemy przyjąć, że dwie metacechy osobowości ujawniają się w obu kluczowych dla powstania i rozwoju Wielkiej Piątki nurtach badawczych, nurcie leksykalnym i nurcie kwestionariuszowym. Proszę Państwa, no i przechodząc do prezentacji naszego modelu. Dotychczasowy wywód zmierzał do dwóch wniosków. Po pierwsze, najnowsze badania struktury cech osobowości doprowadziły do odkrycia dwóch, jak się okazuje, niezależnych metacech, cech wyższego rzędu alfy i bety. Po drugie, w psychologii modele kołowe mają już swoją tradycję. Te modele wykorzystywane są do opisu i wyjaśniania różnych zjawisk psychicznych. Zatem narysujmy koło, a w kole tym alfa i beta jako dwie niezależne względem siebie osie. Alfę za DeYoungiem nazywamy stabilnością, betę również nazywamy plastycznością. Przypomnę, że alfa to kombinacja stabilności emocjonalnej, ugodowości i sumienności, beta to konfiguracja ekstrawersji i otwartości na nowe doświadczenia. Jak mogliśmy się przekonać wcześniej, większość modeli kołowych zakłada strukturę właściwości rozmieszczonych oktanowo, to znaczy co 45 stopni. Dorysujmy zatem kolejną oś, no i postulujemy kolejną metacechę osobowości. Tą metacechą jest gamma. Nazywamy ją integracją, ponieważ ma ona integrować wszystkie pożądane, funkcjonalne cechy osobowości. Stabilność emocjonalną, ekstrawersję, otwartość na doświadczenia, ugodowość i sumienność. Gamma to odpowiednik zdrowia mentalnego z wyżej prezentowanego modelu Bakera. Gamma, jak łatwo zauważyć, to również odpowiednik ogólnego czynnika osobowości. Sądzimy bowiem, że wiele badań nad znaczeniem ogólnego czynnika osobowości posiada pewną trafność, a kontrowersje wynikają głównie z tego, że ogólny czynnik osobowości jest lokowany w strukturze powyżej alfy i bety. W naszym modelu gamma jest jedną z dwóch możliwych kombinacji alfy i bety, mianowicie oznacza wysoką stabilność i wysoką plastyczność. Wiele badań nad alfą i betą dowodzi, że te cechy, że te metacechy pozwalają, czy są dobrymi predyktorami różnych innych szerokich zmiennych psychologicznych, ale często korelują z tymi zmiennymi z odwróconymi znakami. Na przykład konformizm w badaniach DeJonga i współautorów okazał się związany dodatnio ze stabilnością, ale ujemnie z plastycznością, więc znajdowałby się gdzieś w tym miejscu. Z kolei zaburzenia eksternalizujące, a więc takie, w których główne komponenty to impulsywność, zaburzenia zachowania czy wrogość, zwykle korelowały z betą dodatnio, natomiast z alfą ujemnie. No zatem postulujemy czwartą metacechę, deltę.
Deltę nazywamy powściągliwością, ponieważ jest ona kombinacją wysokiej stabilności, ale niskiej otwartości, niskiej plastyczności. Delta to konfiguracja z jednej strony stabilności emocjonalnej, ugodowości i sumienności, ale introwersji i niskiej otwartości na nowe doświadczenia. Delta to odpowiednik kontroli zachowania w modelu Bakera. Delta wiązałaby się z konformizmem, z wysoką samokontrolą, z wysoką rozwagą. Przeciwstawny biegun delty, delta minus, to poszukiwanie wrażeń, a więc znowu konfiguracja neurotyczności, ekstrawersji, otwartości na doświadczenia, niskiej ugodowości, niskiej sumienności. Delta minus wiązałaby się właśnie z impulsywnością, z wysokim zapotrzebowaniem na stymulację, z orientacją hedonistyczną. Tak jak alfa plus wiąże się z tendencjami do socjalizacji, tak alfa minus zakłada wysoki poziom tendencji antyspołecznych, wynikający właśnie z neurotyczności, niskiej ugodowości i niskiej sumienności. Tak jak gamma plus zawiera wszystko to, co pożądane, tak gamma minus zawiera wszystko to, co niepożądane, jeśli chodzi o właściwości osobowościowe. A zatem neurotyczność, niska sumienność, niska ugodowość, niska otwartość na nowe doświadczenia oraz introwersja. No i w końcu została beta minus, która oznacza niską otwartość na nowość, na zmianę, stagnację, bierność, pasywność. A zatem kołowy model metacech osobowości przewiduje istnienie czterech dwubiegunowych metacech. Z drugiej strony można mówić też o ośmiu jednobiegunowych metacechach. Jeszcze raz pragnę podkreślić, że te metacechy to bardzo ogólne wymiary zachowania. Sądzimy, że najbardziej ogólne, bardziej ogólnych cech już nie ma. Kołowy model metacech osobowości nazywamy roboczo metakołem, dlatego że sądzimy, że stanowi on dogodną płaszczyznę dla integracji innych modeli. Modeli osobowości, modeli temperamentu, modeli motywacji czy modeli emocji. Idąc za sugestią Digmana, sądzimy, że alfa i beta stanowią taką nadzieję przezwyciężenia opisowego, a teoretycznego charakteru Wielkiej Piątki i powiązania owej tradycji opisowej z konstruktami teoretycznymi wypracowanymi w innych teoriach. Ale uważamy, że dodanie delty i gamy wiele wnosi. Na przykład wiązane przez Digmana z alfą kontrola ego i z betą odporność ego, dwa konstrukty z teorii Blocka, bazując na analizach Beckera czy DeYounga, powinniśmy raczej umieścić w tym miejscu. Kontrola ego byłaby właściwa delcie, odporność ego związana z gamą. Ponadto sądzimy, że wszystkie wcześniej zaprezentowane modele kołowe można wpisać w nasze metakoło i mamy pewne empiryczne argumenty, że tak jest. Na koniec jeszcze trochę efektów specjalnych. Brawo, Tomku.
Janku, a co na to liczby?
A no właśnie, czas zapytać empirię, co ona na nasze spekulacje. Empiryczną weryfikację modelu przeprowadziliśmy i pokażę w trzech krokach. Po pierwsze, najpierw zweryfikujemy strukturę modelu, potem weryfikację relacji z Wielką Piątką, którą są istotne, które są tutaj konstytucyjne, i potem weryfikacja możliwości integracyjnych. Weryfikację struktury modelu przeprowadziliśmy w dwóch analizach, w konfirmacyjnej analizie czynnikowej i w skalowaniu wielowymiarowym. Wyników zebranych przy pomocy dwóch nowych narzędzi skonstruowanych specjalnie, ażeby przetestować nasz model. Weryfikację relacji z Wielką Piątką pokażemy i testowaliśmy w weryfikacji profili zależności metacech z Wielką Piątką oraz pewna niespodzianka, to znaczy skoro ta Wielka Piątka buduje to metakoło, to zadaliśmy sobie pytanie, czy w danych zebranych na przykład przy pomocy NeoFFI nie znajdziemy metacech. I dlatego postanowiliśmy złamać klucz do NeoFFI i poszukać tam metacech. Pokażemy, co z tego wyszło. No a w weryfikacji możliwości integracyjnych pokażemy weryfikację oczekiwań dotyczącą lokalizacji bardzo różnych konstruktów osobowościowych, motywacyjnych, emocjonalnych, well-beingowych na tym metakole. Stworzyliśmy dwa kwestionariusze. Geneza była taka, że nie mogliśmy dojść do porozumienia, która forma jest lepsza i w związku z tym powstały dwie formy. Jedna jest taka tradycyjna, kiedy itemami są zdania i każda metacecha została zmierzona 25 itemami jednozdaniowymi. A druga forma to był portretowy kwestionariusz metacech osobowości, kiedy itemami były takie króciuteńkie portreciki. Ja może przeczytam pierwszy. Podejmując ważne decyzje, biorę pod uwagę przede wszystkim dobro innych. No taki klasyczny item z kwestionariusza osobowości. Natomiast przykładowy item z portretowego kwestionariusza metacech osobowości. Świetnie się czuję zarówno wśród innych, jak i sam ze sobą. W każdej sytuacji zachowuję wewnętrzną harmonię i pogodę ducha. Czuję się szczęśliwym człowiekiem i z optymizmem patrzę w przyszłość. I takich portrecików było mniej dla każdej cechy, to znaczy każda metacecha była mierzona 6 itemami portretowymi. Wprowadziliśmy dla tych weryfikacji, tych możliwości integracyjnych, wprowadziliśmy szereg różnych pomiarów kwestionariuszowych różnych konstruktów osobowości. Więc oczywiście NeoFFI, również pomiar Wielkiej Piątki z tradycji Goldberga i Pipowej, dwa pomiary Eysencka, TOQR, IWE, również pomiar cech rozpisanych w kole interpersonalnym Wigginsa oraz BISBAS, które się już pojawiły i zaraz zobaczymy je. Wprowadziliśmy również pomiary innych konstruktów nieosobowościowych.
albo inaczej osobowościowych, ale nie konstruktów cechowych, dotyczących emocji, motywacji i dobrostanu. Emocje mierzone były PANAS-em i takim narzędziem, które adaptowaliśmy CCMA, motywacja PVQ Schwartza, ponieważ tak te wartości są interpretowane jako wymiary motywacyjne. Dobrostan był mierzony takim narzędziem KS-a do pomiaru trzech aspektów dobrostanu, ale również SWLS-em i również przeciwieństwo dobrostanu, czyli GHQ do pomiaru zdrowia psychicznego, chociaż te wyniki, wskaźniki są różne. Grupa badana 908 osób, wiek od 16 do 81 lat, średnia 30, płeć z grubsza równoliczne, delikatnie więcej kobiet. To jest ostatni slajd, na którym mówię o dwóch kwestionariuszach. Wszystkie następne analizy zostaną przeprowadzone tylko na tym, jakby wykorzystujemy tylko ten kwestionariusz itemowy. W portretowym, z grubsza rzecz biorąc, tendencje są takie same, ale na użytek prezentacji skupiamy się na tym jednym. Rzetelności, jak Państwo widzą, są wyższe w kwestionariuszowym niż w portretowym, chociaż w tym portretowym, gdzie są tylko 6 itemów na 6 portretów, itemów na cechę, też nie są złe. I teraz w trzech krokach ta weryfikacja. Weryfikacja struktury modelu została przeprowadzona w konfirmacyjnej analizie czynnikowej. Tak ona wygląda. Wprowadziliśmy do niej parcele. Parceling, o którym mówił profesor Zawadzki. Każdy parcel składa się z 5 itemów i procedura jest taka, że wprowadza się do analizy jako zmienny konfirmacyjny, jako zmienne obserwacyjne średnią z tych parceli, więc każda nasza meta cecha jest mierzona 5 parcelami, a każdy z parceli składa się z 5 itemów. Wskaźniki dopasowania są takie. Nie jest źle, chociaż przed chwilą pan profesor Zawadzki pokazywał wskaźniki CFI również dużo wyższe, które interpretował jako niezbyt dobre. Myśmy przyjęli z kryteria proponowane w literaturze zwykle Hubentlera, gdzie to CFI jest właśnie punktem odcięcia, jest przyjmowane 0,9, a RMSEA powinno być poniżej 0,8, podobnie jak to SRMR poniżej 0,8. W związku z tym, no powiedzmy, może nieco granicznie, ale z grubsza rzecz biorąc weryfikujemy. I dlatego taki może nieco wyrost, ale jednak bardzo nas ucieszyło. Ucieszyło nas dlatego, proszę Państwa, i wskaźniki to jest jedna rzecz, a druga rzecz, myśmy się tutaj obawiali, w ogóle w modele kołowe generalnie do analizy konfirmacyjnej średnio się nadają, dlatego że jest tutaj wysokie skorelowanie, które my zakładamy teoretycznie. Więc główny nasz lęk polegał na tym, że analiza nam powie, że nie może rozróżnić jakichś sąsiadów na kole. Okazało się, że może je wszystkie rozróżnić. Drugą, no właśnie, konfirmacyjna analiza czynnikowa w modelach kołowych nie jest zbyt Poręczna. Stosuje się czasem skalowanie wielowymiarowe, które jest dużo słabszą statystyką, ale jest stosowane w literaturze i pokazuje przestrzenny układ mierzonych punktów. To znaczy tak na dobrą sprawę nie jest to nic innego jak przestrzenna ilustracja tabeli korelacji. I to jest wynik, który otrzymaliśmy. Wydruk ze SPSS-a, w którym każdy punkt reprezentuje jedną metacechę. Jak Państwo widzą, ułożyło się nam to zupełnie w ładny zegarek. To znaczy, że relacje między tymi metacechami są takie, jak zakładaliśmy. W związku z tym tutaj już z czystszym sumieniem ucieszyliśmy się. Drugą, ponieważ wyrastamy z pięciu cech, no to tą drugim sposobem weryfikacji, czy ważnym elementem weryfikacji, była weryfikacja relacji z Wielką Piątką. Oczekiwaliśmy po pierwsze sinusoidalnego związku, relacji, korelacji naszych cech z poszczególnymi cechami. Na tej linii mamy nasze kolejne cechy, metacechy, przepraszam, a kolorami mamy cechy z Wielkiej Piątki. Na dwie rzeczy proszę zwrócić uwagę, mamy też tabelę korelacji, gdyby potrzebne, to potem wrócimy, ale tutaj tak bardzo obrazowo na dwie rzeczy. Po pierwsze, że te korelacje z grubsza układają się tak, jak powinny sinusoidalnie. A drugi wynik, który nas niezwykle ucieszył, że te najniższe i najwyższe korelacje są dokładnie tak, jak trzeba. Weźmy sobie neurotyczność. Najniższa jest z gamą plus, najwyższa z gamą minus, a z całą resztą sinusoidalnie tak jak trzeba. Jakiś tam inny przykład, no nie wiem, ekstrawersja. Z betą plus najwyżej, z betą minus najniżej, a z całą resztą jak trzeba. No właśnie, i teraz zadaliśmy sobie pytanie, no skoro takie te metacechy wyrastają z Wielkiej Piątki, spróbujmy poszukać ich w starych danych zebranych przy pomocy Wielkiej Piątki. Pytanie brzmi, co mierzy NeoFFI? Czy mierzy 5 cech? No pewnie mierzy, ale to zależy od tego, jaki zastosujemy klucz. Na UKSW mamy pewne tradycje w łamaniu kluczy. Otóż po pierwsze złamaliśmy klucz do kwestionariusza Schwartza ze Schwartzem, który się bardzo ucieszył z tego złamania, bo to było jeden z przyczynków do modyfikacji koła. Złamaliśmy też i pokazaliśmy, że ten kwestionariusz, jak się dobrze przyjrzeć, to mierzy trochę co innego. Złamaliśmy też klucz do ISI Berzońskiego, no to niestety bez Berzońskiego, nie podzielił naszego entuzjazmu, ale też pokazaliśmy, że jak się dobrze przyjrzeć, to w tych stylach jest troszeczkę co innego niż Berzoński zakłada. No i złamaliśmy w związku z tym klucz do NeoFFI w świetle modelu kołowego.
Proszę Państwa, to są 5 cech w kolorach i to jest klucz, który to jest najsłabsza część prezentacji, tego proszę nie traktować zbyt poważnie, tak? To jest pewien rodzaj no, pewnego eksperymentu myślowego, czy no nie wiem, niemalże żartu intelektualnego, ale uzasadnionego mocno teorią metakoła. Znaczy wzięliśmy, czytaliśmy sobie itemy i patrzyliśmy, no dobrze, to jest item tam Neo 12, który mierzy sumienność, ale gdyby na niego spojrzeć z perspektywy metakoła, to jaką by on metacechę mierzył? I taką procedurę zastosowaliśmy. Policzyliśmy średnie i to jest metakoło wywiedzione z tego złamanego klucza z NeoFFI.
Musieliście pić nie
Weryfikacja możliwości integracyjnych. Tomku, zapraszam.
Ja pozwolę sobie tylko dodać, że ja się przypomnę tylko, jak to mniej więcej wyglądało. No właśnie tak wyglądało, że po kolei otworzyliśmy to alfa, gamma, beta, ale na marginesie jedna uwaga, ponieważ założyliśmy, że ta struktura jest kołowa i to jest właśnie piękne w kole, że umożliwia przewidywać pewne rzeczy. I trochę tak było, że ta delta została przewidziana, może została wywiedziona, ale też została przewidziana, jakby ten GFP był troszkę taką inspiracją, że właśnie jest to jeden gdzieś tam u podłoża jakby tych badań leży ten jeden z naszych wymiarów, alfa i beta już Państwo widzieliście, że jest, no i brakowało czwartego wymiaru, który jakby naturalnie w kole się pojawia. Jeszcze raz przypomnę tylko ten układ. Będę prezentował tak wyniki, że zawsze u góry będzie alfa, alfa plus, alfa minus, beta minus, beta plus, gamma plus, gamma